No bo co, mam tak, mam fantastyczne zwierzęta, ale ich nie przeczytałam. Mam Quidditch przez wieki, ale też ich nie przeczytałam, bo jakoś nie odczuwałam potrzeby nigdy. Średnio mnie ciekawiły te książki. Tak naprawdę. Jeśli mam być szczera, nie? Bo nie widziałam po prostu nic ciekawego w... Znaczy, jak tak przeglądałam sobie, powiedzmy, nie? No to wiem, że tam mnie zainteresowały pewne komentarze tam Rona i Hermiony, czy tam Harry'ego, już nie pamiętam, czyje to były tak naprawdę komentarze odnośnie właśnie tego, co tam się widzi. Już wiem przynajmniej, o co chodzi w tym etapie, żeby obiadek hardodziobowi zapewnić. No nic, jak go przechrzcili potem? Kłębolot. Tak, młody został kłębolotem. Co to się z tym stało? Gdzie to się wylęga wszystko? No, chochlik. Durniu, głupi ty. No i znowu mnie molestuje to niebieskie coś. Mamy tu kła w ogóle do dyspozycji. Mamy nie kła, a mamy przecież tego. Kota. Jakie to jest wszystko oczywiste, nie? Dobra. Hermionina. Dajesz. No i znowu to samo. Nie, no nie wierzę, nie, po prostu. No. Udało się wreszcie. Ups. Ależ co za gamoń. Już. Jak ja cię zaraz tu wezmę. Wylewituję cię, ty. I chodź tu. Zwiewaj, już. Tak mi się widzi, że to jest ostatnia minigra w tym poziomie. W ogóle.
No ale nic to. Czy może będziemy jeszcze latać na tym hipogryfie? Oby nie, bo ja w sumie sterowania nie ogarnę, tak się boję. Trochę. Tam jeszcze gdzieś na górze będzie. Dobra, dajesz tego hardodzioba. Fu! Nie hardodzioba, tylko no, jak on tam ma? O, Boże, co to jest? <laughs> To i tak nie doskoczyłam. Trudno się mówi. Jak ja tu mam przejść? Się tak nie bawię. Nie, nie chcę peleryny niewidki. Bożku. A widzisz. W ten sposób. Jeszcze tu są... Jeszcze tu są jakieś żabcie. Ale ta żabcia nie chciała z nami współpracować początkowo. Rybcie też możemy tu wpuścić. Dobra. Nie no, ja korzystam ze wszystkiego, nie? Teraz możemy tu chyba przejść, bo to już się pod nami nie zatopi, mam nadzieję. Dobra, hopsa, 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 hopsa. 3, a gdzie czwarta? Nie mam pojęcia. Ale na razie skorzystam z usług kogoś innego. No, pajączek. Spierniczaj mi tu już, no. No. Tak ma być, a nie. Hops. Pięknie, zgrabnie. I lecę teraz po... No kurde, Hermiona, dzika kobieto jedna, no.
Nie, nie wytrzymam nerwowo z tą kobietą, ty. Czy ona musi tu biec? Ma jakieś ADHD, o. Nie no, Boga kocham normalnie. Dobra, najpierw jeszcze... Nie, nie chcę tego. Tu chcę rybkę. Rybcia! Nie denerwuj mnie. Dobra. Chrup. 4 na 4. No i tam. Myślałam, że będzie jakiś herb w końcu, a tu nic. Dobra, o, udało się w końcu, bo przecież już myślałam, że z jakiegoś, nie wiem, rozstrojenia żołądka dostanę z tych nerwów. Jak można tak długo taki prosty etap przechodzić? To mnie <laughs> zastanawia. Jestem wyjątkowo zdolną osobą, jak widać. Obchodzenie się z hardodziobem ukończono. No miło mi, miło. Czyli to już jest trzeci złoty klocek na tym etapie, jak widać. Błagam, niech lot będzie tylko na filmie. <laughs> Takie moje marzenie. Moje marzenie się spełnia, <laughs> jak widać. A to jest Neville? To jest na pewno Draco. Ale zaraz nam tu wywinie taki numer, że normalnie będzie trzeba współczuć bardzo i Hardodziobowi, i Hagridowi. No jak on tak mógł? W ogóle. Czy to jest, czyli to nie jest jeszcze koniec etapu. O, to ci dopiero. W ogóle no, wszystko wyjaśnia się, nie? Że już nie jest tak... Że jest tak ponuro, smutno, zimno, bo dementorzy są. Tylko że jakoś i w filmie, i książce było to jakoś tak słabiej widoczne. A tutaj to naprawdę oni jakby ingerują w to otoczenie właśnie o tyle, że tak jakoś wszystko pozamarzało. Jest tak wyraźnie chłodniej. I to się odczuwa, naprawdę.
Ciekawe, no. Bardzo, o, wyjście do Hogsmeade. To mamy już Boże Narodzenie. To co, wychodziłoby na to, że co? Przybieżeli do Betlejem i te sprawy? <laughs> Tak sobie myślę, że Hogsmeade będzie jako oddzielny etap, bo to jest jakby zbyt ważna lokacja chyba, żeby ją wepchnąć. Dlaczego? Ciekawe, dlaczego Harry zwraca uwagę tylko na Snape'a i Filcha, no. Ta gra mnie zaskakuje coraz bardziej, nie? Już teraz naprawdę kompletnie nie mam pojęcia, gdzie my teraz idziemy, nie? Czy to jest Filch? To jest wielka sala i gdzieś tu powinno być jakieś... Tak, tu jest wyjście, nie da się ukryć. Ronald, proszę cię... Aha. Czyli nie da rady. Jak tu przejść? Bez jaj. Już to jest tylko ten, jest tylko... Fred George. Ciężki orzech do zgryzienia, nie ma co. Aha, co to jest? O, przez przypadek zupełnie. Nie, nie no, spoko. Grunt to nieświadomie coś odblokować i zrobić. A co oni robią tu znowu? Co za jakieś zbiegowiska tu są? Nie ma nielegalnych tych. No. Co?
No i co? A, no to jest, co to jest? No won mi stąd, uczniaku jeden, no. Uff. Nie mam pojęcia, co mam zrobić tak naprawdę. No po co no? Na litość boską. Stąd żeśmy na stówę przyszli. Tam musimy iść. Tylko ja się pytam. O, chociaż złoty klocek mamy, no. Już niech będzie, że to chyba czwarty czy piąty. Kij to wie. Ale my na pewno nie mieliśmy iść do wielkiej sali. To jest po prostu pewne. No, chociaż uwolniliśmy jakiegoś ucznia. Ach, to będzie bardzo długi etap, jak widzę. <laughs> Nie mam pojęcia, co mam zrobić, no. Dobra, mam stąd wyjść. No i gdzie mnie nikt zaprowadzi? No tu. No i jak ja mam tam wejść? Ja się pytam.
Może jeszcze tak. Żeby tu coś podziałać. Z tymi. O, na przykład. Ale wątpię, żeby to coś dało. Mam naprawdę zagwozdkę, wiecie? Tylko tak milknę, bo jak póki wiem, co robić, to coś tam gadam jeszcze. Ale jak nie wiem, co robić, no to już naprawdę nie wiem, co robić. <laughs> Tak jak teraz. Sobie się zamienić jakiegoś innego ucznia. Tego zmienić w Pottera. Nie no, no, nie wytrzymam, no. Bo na pewno tu nie chodzi o to, żeby tego... Tu mam bogina. Chyba. Albo i nie. O Boż. Będzie chyba dłuższy etap niż sądziłam, że będzie. Tu nie wejdziemy. Bo tam pilnuje ten typek. No i co ja mam zrobić teraz? Jak ja mam tam wejść? To już chyba wszystko przebadałam, no. A co z tym? Tutaj chyba nic nie mogę zrobić. Z tym też nic. Tam nie wejdę, bo nie mam żadnego jakiegoś szczura albo czegoś. No mogę spróbować się tam dostać i zbudzić tego. Ale co mi to da?
Ten tu śpi, gamon jeden. Jak ja mam tam wejść? Ej. Ja wiem, że ja ten... Coś trzeba zrobić z Filczem. Lepiej, żeby ktoś narozrabiał i żeby Filch się nim <laughs> zajął, nie? A to nie jest takie proste wcale. No jak ja mam tam wejść? Jeszcze spadłam, nie? Przez przypadek. Bo jak żeby inaczej, nie byłabym sobą po prostu. Matko, dlaczego ja tego nie przechodzę na live'ie jakimś? Dlaczego wy mi nie możecie na bieżąco napisać, co ja mam z tym zrobić? Zacznę sobie chyba, kurde, jakieś let's playe z tego oglądać, nim to zacznę przechodzić.